Brali jej piżamkę w myszka Miki, miała kołdrę dziecięcą przykrytą, ale żadna matka nie powinna oglądać takiego czegoś.
W nocy z dziewiątego na dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku policja z Surrey Wielkiej Brytanii otrzymała telefon.
Hello?
Hello, how can I help?
Hello?
Take a deep breath. Take a deep breath and tell me what's happened.
Telefon ten ujawnił jedną z najgłośniejszych zbrodni ostatnich lat.
I just give you one last opportunity now in this interview
Dam ci ostatnią możliwość podczas tego przesłuchania, żebyś powiedział, co się stało Sarze
to tell us what happened to Sara and what was your involvement.
i jaki był w tym twój udział. Odmawiam komentarza. Zapraszam na smutną historię Sary Sharif. Aleksander Nowicki.